Witam serdecznie wszystkich zapalonych graczy, a więc pogram sobie troszkę w gierkę Wolfenstein. Jak to dokładnie się wymawia?
Wolfenstein, Wolfenstein,
Wolfenstein.
Wolfenstein,
Wolfenstein. Jest to seria gier Wolfenstein. W różnym stopniu nawiązywała do II wojny światowej. Teraz wymienię, jakie były gry. Czyli w 1981 roku Castle Wolfenstein, w 1984 roku Beyond Castle Wolfenstein, w 1992 Wolfenstein 3D, Spear of Destiny 92 również, Return to Castle Wolfenstein 2001, Wolfenstein Enemy Territory. <laughs> To jest, pamiętam, najbardziej chyba popularna gra multiplayer z tej serii. Później Wolfenstein RPG tylko na telefony komórkowe, w 2009 Wolfenstein i teraz mamy w 2014 Wolfenstein The New Order.
Wolfenstein,
Wolfenstein. Ok, jesteśmy w grze w menu wyboru trudności, jak mamy grać. I to jest fajnie, bo ta twarz tego Wolfensteina, ja pamiętam właśnie Castle Wolfenstein, to wędrowanie między tymi ściankami, pokoikami, to właśnie tam na dole była taka twarz tego Wolfensteina, tym bardziej byłeś zmasakrowany, tym bardziej ta twarz była zakrwawiona. I teraz tak, <laughs> mogę zagrać tato, to jest fajne. Wolfenstein ze smoczkiem, nie róbcie mi krzywdy, Wolfenstein, dawać ich. Tu już oczywiście trzeba czasami powalczyć. Jestem wcieleniem śmierci, tu już ostry Wolfenstein i Uber widać, ale nie wezmę trudności Uber, bo na pewno zrobili trudność taką, żeby nie było łatwo ją przejść, więc wezmę po prostu jestem wcieleniem śmierci, Enter. Ok, a więc zaczynam grę Wolfenstein The New Order.
In my dream, I smell the barbecue.
We śnie czuję zapach śmierci, słyszę dzieci.
I hear children. A dog.
Dobra, można to jakoś
And I see someone. I think I see someone.
pominąć. Okej, jesteśmy... Nie śpi Blazkowicz. Aha, bo to jest Joseph Blazkowicz, właśnie ten bohater. Lecimy tu jakimś samolotem szturmowym.
Blazkowicz, go back into the flight deck.
Idź na podkład główny i zaciśnij przewód paliwowy przy silniku. Dobra.
Find the tools in the tool cabinet.
Weź narzędzia z szafki. Bierzemy.
Inside the fuel line compartment.
Okej, zaciskami przewód paliwowy, ała, trochę zabolało.
Cracking job, Captain, but I'm losing altitude.
God damn it.
Need to drop weight or we will be ditching hard like.
Tu już nam zamknęli, szafka.
Everything we've got out the cargo door.
Londyn, według, czyli 46 rok, według raportów z Berlina naziści, bo ten Blazkowicz zawsze chciał zniszczyć Hitlera. No zobaczymy, czy teraz się mu uda. Znaczy, to zależy oczywiście ode mnie, nie? Ostatni przełom w technologii wojskowej odmienił losy wojny, ale dowódcy alianccy wciąż utrzymują, że zakończy się ona jeszcze w tym roku. Naziści posiadają technologie wojskowe, ale brakuje im wiedzy strategicznej. Dobra. Aha, to już brałem. To lecimy dalej.
Hold fast! I'm cranking up the cargo hub. Right, now cut the crates loose,
Trzeba uwolnić, znaczy wywalić. Tak jest. Wszystko spada na dół. No szkoda.
We're climbing now. Return to the
Dobra, wznosimy się. Czyli pomogłem, aby samolot stabilniej poruszał się w powietrzu.
You all right back there?
Wszyscy.
It's coming from Death's compound.
Dobra.
Ferry is off! Up to the turret, Blazkowicz. Go, go! Clean kills. Mind our friendly.
Strzelaj celnie. Dobra. Czyli teraz będziemy strzelać w samoloty.
I've been targeted. They're all around me.
Jeden zniszczony. Nie pozwólmy. Ale dziwne, już jakieś odrzutowe silniki mają te niemieckie samoloty, nie? No, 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 no! Dziwne, my, Amerykanie, mamy te samoloty takie duże, powolne, a Niemcy posiadają zdecydowanie lepsze uzbrojenie. Oj, w swojego chyba trafiłem.
It's coming right at us. Shoot!
Right in front of us, Glasgow! Ah, shite!
O shit!
Death at the gates again.
Śmierć puka do drzwi.
Calling my name.
Wzywa mnie. O!
Can't greet you today.
Czyli mój kumpel mnie ożywia. Dawaj, dawaj, stary.
War to win.
Tam dwa wdechy, 40 uderzeń, czy jakoś takoś. Ale mnie nawala, ja pieprzę. A, jest.
You're still breathing, you dumb bastard. The tough as they come, you know. <laughs> Jesus Christ.
Jesus Christ! Oh my God!
Coming, Vulture 1. Red pack free, Glasgow.
Patrz.
Use it.
Aha, czyli na E podnosimy wszystko.
Hey, Condor 9, this is Vulture 1.
Patrzcie się, jaki bydlak.
You're crowding me. He's off. Negative, Vulture 1.
Co to za samolot?
Got a serious case of ambush. You'll need to shuffle out of formation and you need to make room, Fergus.
O shit.
Affirmative, Randall.
Fuck, jaki samolot.
Retract the radar. Pull the handle up there by those flashing lights. Much obliged, Captain. Appreciate your problem, Condor 9.
Aha, czyli teraz rozmawiamy z tym samolotem.
Solution coming up your rudders. These ailerons are done. Yeah, this thing handles like a concrete freak.
Czuję się, jakbym sterował betonową lodówką. O fuck. I traci wysokość.
Condor 9, come in, Condor 9. Right, that's a troop transport. Condor 9, come in, come in, Condor 9.
Czyli mój kumpel jest bardzo odważny i próbuje mu pomóc jakoś.
This is Condor! Private Wyatt! 109th Airborne! All right, Bear Boy, listen up, pay close attention.
Dobra, słuchaj mnie uważnie.
Now, see the pilot's wheel.
Widzisz wolant?
Yes, sir! Right, I want you to grab it as hard as you can with both hands and pull it towards you.
Chwyć go mocno oboma rękami i przyciągnij do siebie.
Don't try to mind it. You keep it level, just pull it towards you.
Trzymaj równo.
Okay, sir!
Dobrze, Sid, pociągnij do siebie, do piersi. Jest. Wyciągnął samolot.
Private Wyatt, I need you to do one more thing for me.
No.
Sir! Have a man ready by the side door. You are getting visitors.
O fuck. Czyli będziemy skakać na samolot.
Blazkowicz, get the cockpit door open.
Shit.
You're gonna have...
Oh my god.
Here we go!
To ci odważny koleś. Je. Lewy shift plus spacja. Dobra.
As fast as you can!
Yes.
I've got you!
J. Jeszcze sobie poczytam, co oni tam... Aha, tu jest samouczek, dobra.
No, wciągajcie mnie, wciągajcie. Czyli słuchajcie, no, dawno nie grałem właśnie w tego typu gierki i aż się cieszę z tego powodu, że jest to jakaś odskocznia od wszystkiego. Czemu on chce ze mną gadać? A, E.
What's the score, Cap?
Zawsze lubiałem FPS-y, czyli First Person Shooter, szczególnie Call of Duty 2, tam też druga wojna światowa. Mam nadzieję, że tutaj klimacik będzie fajny tej gry. O, to jest ten pilot, który ledwo co wyszedł żywy.
It's all right, Mason, we'll have to abort. Blazkowicz, get this boy off the floor. It's a negative, Condor 9. Maintain your course.
Muszę go jakoś uspokoić.
Damn it, Gordon. We're getting wounded out here.
A!
Listen to me, Fergus. If this mission fails, we lose Europe.
<laughs> Thank you, sir. No, ładnie, ładnie. Czyli zawsze dać po pysku, to otrzeźwia trochę umysł. O, jest przesrane.
If you don't stop Death's Head now, Fergus, that window is closed forever. We will lose this war. Aye, Gordon,
W tej chwili nic nie mogę zrobić.
Death's Head's compound's coming up.
Wszystko w rękach pilota.
Grab your ball back, Blazko. Brace for impact.
Chwyć się za jaja.
Fuck all.
Dobra, czyli twarde lądowanie. Jesteśmy już w morzu.
It's the break of dawn. July 16, 1946.
Czy w oceanie.
Everything has gone to shit.
Wszystko poszło się pi.
Nazi war machine is advancing at an astonishing rate.
Nazistowska machina wojenna porusza się naprzód z ogromną prędkością.
We can't catch up.
Jest ciągle, tylko zawodzi.
Tactics are failing. Outclassed and outgunned.
Mamy za mało broni, sprzętu, nikt nie wie dlaczego. O, jakieś roboty.
People are getting desperate. Not me. I'm here to see an old friend and settle a score. Turn this thing around.
O fuck. Shit, ja ledwo co żyję. Ja ledwo co żyję. Jest tu jakaś apteczka.
Fergus, what's your status?
Blazkowicz, we've got the skitters in bad ways over here. Trapped inside an aircraft while some kind of armored hell beast is trying to fucking eat it.
Aha, są uwięzieni w samolocie.
Same problem here. Shacked up inside dead wreckage.
O shit.
Is that you over there? The private Wyatt, flash your light.
Jakiś robot. No, czyli wychodzi na to, że w 46.
Blazkowicz, can you see the light?
Niemcy posiadali już technikę przewyższającą dzisiejszą, bo oczywiście takie roboty w tej chwili na
Wyatt, turn off the light, turn it off.
I see you.
armii żadnych państw nie istnieją,
What can I do for you?
We can't get to it from our position.
jak jakieś biegające psy atakujące.
Utterly fucking trapped in here. But if you can access the cockpit turret on this here aircraft, you might be able to kill the beast.
Regular small arms sure don't work for bugger all.
Aha, czyli muszę wejść,
Hey, perhaps you can swim here. Just keep your head down below the surface. You should be all right.
Good plan, Fergus.
przepłynąć
Coming to you.
i mam mało życia. Lewy shift i control. Shit. Lewy shift i plus lewy control. Cholewcia. Lewy shift. No. Próbujemy. Lewy shift plus lewy control i wślizgnę się pod tym zwierzakiem. Tak jest. Dobra.
Beast built by Death's Head. Should have killed that man long ago.
Dobra, to wchodzimy do wody. Tak jest. Musimy dopłynąć do miejsca, gdzie... No czekajcie, tu jest jakiś... O! Apteczkę. Zazwyczaj w takich grach właśnie w ten sposób to działa, że jak wszędzie wejdziesz, to znajdziesz jakieś nowe sprzęty. No już widzimy... Jep! To jest ten robot wielki. Przypuszczalnie jakimś zadaniem moim będzie zniszczenie tego robota. Ale jak na razie zapieprzamy tutaj. No płyń, bo się utopię. Dobra. Dobra, musimy te pieski zniszczyć. Dobra. Pieski zniszczone. Znaczy pieski, roboty pieski. Na razie mamy tylko nóż.
Glasgow.
All right, listen up.
Okej, czyli jesteśmy znowu razem, jesteśmy na lądzie, więc przypuszczalnie teraz zacznie się jakaś akcja.
There's a high-powered machine gun nest in those trenches over there. Cannot advance the unit without being slaughtered. So, I want you to make your way over into those trenches and take the nest out.
Oczywiście to jest pierwszy odcinek z tej serii.
Just run the watering can straight up the middle.
Jeżeli oczywiście macie ochotę, to pogramy w tą gierkę i w następnym odcinku pokażę wam, co dalej działo się w tej grze.
We'll lay down covering fire from here. Put this on. I'll radio updates from our position. Right, lads, be ready to lay down suppressive fire.
Na razie dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.